Jakby do czego to prowadzi? Do czego ta maszyna samonapędzająca się może doprowadzić? Chodzi mi tutaj o intensywność bodźca. Czyli innymi słowy, i to widać chociażby w osobach, które zażywają substancje. Coraz więcej i więcej, bo dawka substancji, jaką zażywasz, jest dla ciebie coraz mniej wystarczająca, twój organizm domaga się coraz więcej, coraz większą przyjemność czerpiesz z tego po prostu, aby zażywać więcej i więcej, ale gdybyś chciał zażywać tyle samo, to ta przyjemność byłaby mniejsza. No, trochę naokoło to powiedziałem, ale chodzi tutaj o bardzo prostą rzecz, jaką chociażby C.S. Lewis zilustrował dobrze w listach Starego Diabła do Młodego. Jak wykorzystać przyjemność przeciwko ludziom? Jeden z diabłów mówi młodemu, jak korumpować ludzką duszę, jak wykorzystać przyjemność. Spraw, aby ludzie dążyli coraz bardziej do zaspokajania przyjemności, ale żeby to coraz mniej im dawało. Jakby coś mniej więcej takiego. No i to był przepis właśnie na uzależnienia, czyli chcę więcej substancji, ale coraz mniej z tego mam korzyści i moje życie jest coraz gorsze, jakby mój poziom bazowy życia jest coraz niższy, więc muszę uzupełniać substancje, żeby wrócić do normy. No właśnie, to jest straszne w uzależnieniach, a jeśli chodzi o media społecznościowe, jakby nie patrzeć, mamy dość podobny mechanizm. Co mam na myśli? Wyobraź sobie człowieka, który kilka godzin dziennie na przykład spędza na mediach społecznościowych i tam przewija w kółko. Czy dla takiego człowieka taką samą przyjemność da przeczytanie wiersza, tomika poezji, książki albo chociażby obejrzenie filmu? Tutaj odpowiedź się aż ciśnie na usta, że nie. Dlaczego? Bo to jest mniej, uwaga, uwaga, stymulujące. To jest to, do czego teraz dążyłem, żeby ci powiedzieć. Jaki jest problem ze stymulacją? Z tym, że ona się wzmacnia, takie sprzężenie zwrotne, można powiedzieć, używając języka technicznego, następuje. I to polega na tym, że aby zatrzymać ciebie, musimy ci dawać coraz więcej stymulujących rzeczy i coraz bardziej radykalnych. I niestety to jest na każdym poziomie, każdej tematyki na dobrą sprawę. To znaczy osoba dorosła zagłębia się, dajmy na to, w aspekty polityczne i coraz bardziej skandaliczne rzeczy może zobaczyć. Zaczyna się od kłamstw i hipokryzji, a kończy na molestowaniu i gwałceniu dzieci, załóżmy, wśród polityków. Jeżeli mówimy na tematy zmysłowe, dajmy na to, to możemy zacząć od zdjęć ładnych dziewczyn, potem one są coraz bardziej skąpo ubrane, potem to jest już pornografia, a potem bardzo brutalny seks już zaczyna być. Albo coś jeszcze gorszego. I niestety z przemocą jest coś tego samego. Filmy, jak ludzie się biją. Dla mnie, ja nie wiedziałem, że takie coś istnieje, dopóki nie usłyszałem, że takie coś istnieje, co też jest dość ciekawe moim zdaniem.
Ale ludzie normalnie filmują, jak się okładają, a nie chodzi mi o walki bokserskie czy coś takiego. Nie, nie, po prostu nagrywają, jak kogoś uderzają. I to jest treść, jaką wysyłają w świat potem. Zostawię to bez komentarza, bo moim zdaniem komentarz tutaj nie jest potrzebny w żaden sposób. Ale do czego to prowadzi? Jaka jest ostateczna forma tego typu rzeczy? I tutaj moim zdaniem dość dobrze jest się odwołać do filmu od Davida Cronenberga o nazwie Videodrome. Jeżeli nie znasz tego filmu, koniecznie obejrzyj, na pewno nagram o nim podcast, a jeżeli nie znasz Davida Cronenberga, to tak ci może narysuję w bardzo uproszczony sposób. Taki trochę odjechany gość, twórca wielu body horrorów i w każdym jego filmie praktycznie musi dojść do jakiegoś rozpłynięcia się ciała, wybuchnięcia głowy albo coś takiego. I to są filmy z efektami praktycznymi, co też jest super moim zdaniem, no bo to się nie starzeje i wygląda dobrze. Czyli masz makietę ręki, na przykład palce odpadają albo paznokcie odchodzą, albo, no dobra, mniejsza o to już. W tym konkretnym filmie Videodrome mamy kontrowersyjnego człowieka, znaczy człowieka, który prowadzi kontrowersyjną stację telewizyjną, bo emituje pornografię, taką w wersji soft, a zwłaszcza w wersji soft na dzisiejsze standardy, gdzie przypomnę, lata 80. to jest kontrowersyjne, żeby puszczać pornografię w stacji, a teraz mamy seriale, które nawet nie są od lat 18, gdzie widzimy nagość i dość wulgarny seks. Też zostawię to na razie, ale lata 80., tamten film patrzymy przez pryzmat tamtejszych czasów. I ten człowiek, który ma tą stację telewizyjną, nagle trafia na transmisję Videodromu. Na tej transmisji widzi ludzi, którzy się biją, duszą, no i uprawiają seks też chyba, albo to chyba tylko chodzi tam o przemoc. Na szczęście to nie jest nam dość mocno pokazane, ale mamy ten taki wątek seksualny też, no bo tam pejczami się biją i tak dalej. I on dopiero potem się dowiaduje, że to, co tam ogląda, się dzieje naprawdę, czyli tam ludzie naprawdę się torturują i zabijają i to jest nagrywane i emitowane. I to robi sieczkę z mózgu. Taki jest świetny fragment, że Videodrom dosłownie robi raka w ludzkim mózgu. To jest jakby piękne, że oglądanie tego wywołuje raka. Dlaczego o tym mówię? Bo moim zdaniem David Cronenberg w latach 80. już profetycznie zauważył, co się będzie działo. To znaczy, ludzie będą dążyli do tego, żeby oglądać rozrywkę, która będzie coraz bardziej intensywna, aż do tego momentu, aż będą oglądali coś, co dla niego było wręcz symbolicznym przedstawieniem tej idei, absurdalnym przedstawieniem tej idei, że będą oglądali gwałty i zabójstwa. Teraz przeskoczmy 40 lat do przodu względem tego, co Cronenberg stworzył i masz tyle gwałtów, morderstw i możesz to wszystko oglądać, jak ludzie sobie obcinają głowy, ręce, wszystko jest. Wszystko możesz obejrzeć.
Jak ludzie uprawiają seks ze zwierzętami, wszystko można obejrzeć w internecie. I moim zdaniem to jest o tyle intrygujące, że nawet taki geniusz jak Cronenberg, wydaje mi się, nie przewidział skali tego, co się wydarzy. Tym bardziej dlatego moim zdaniem warto jest obejrzeć ten film, który jest odjechany oczywiście, ale sam ten element profetycznego zauważenia tego jest już niesamowity. No bo w innej, powiedzmy, dystopii, o której bardzo często mówię, 451 stopni Fahrenheita od Raya Bradbury'ego, to jest świat bez książek. No i tam jakby idea jest taka, że w świecie bez książek nie ma czasu na refleksję, na rozmowy i jedyne, co jest istotne dla ludzi, to rozrywka. Wszechobecna, tania, zwykła, prozaiczna, prosta, prostacka rozrywka. Wyrzuć ludzi z teatrów, zostaw tylko klaunów. To jest jeden z tych elementów, jaki tam się pojawia, cytat. I właśnie jakby co to z kolei reprezentuje w miejsce wyższej kultury, teatr, co to zastąpi? Klaun, rozrywka, coś śmiesznego. Czyli zamiast refleksji mamy śmiech. No jakby idea jest właśnie taka, że ludzie w tamtym świecie woleli mieć coś kolorowego, coś ładnie grającego, jakby żona głównego bohatera nosi muszelki w uszach, które emitują dźwięki. To też jest... Głowa mi paruje po prostu, jak sobie pomyślę, że oni to wszystko przewidzieli, ci wielcy twórcy. To jest lata 60. z kolei, jak Ray Bradbury to pisał. Elektroniczne muszelki, które grają muzykę. Szklano ekranowizjery, po których kolorki biegną góra-dół i bohaterka się wgapia w ten kawałek szkła, który stoi w salonie. No słuchaj, no po prostu to się w głowie nie mieści, że oni to wszystko przewidzieli tak dobrze, no bo my mamy przecież, może nie dosłownie kawałki szkła, po których biegają kolory, ale współczesne telewizory przecież są bardzo cienkie. No bo tamten szklano-wizjero ekran, czy jak to się nazywało, to było symboliczne przedstawienie tego, do czego dąży rozwój technologii telewizji. Muszelki tak samo, to chodzi o odizolowanie człowieka. To znaczy ona, ta główna bohaterka, przepraszam, żona głównego bohatera, jak ona się nazywa, pani Montag, nie wiem, nie pamiętam jej imienia, była odizolowana od świata, słuchała i oglądała non-stop ten swój serial, rodzinę, który był takim reality show trochę, bo były jakieś osoby, które miały jakieś relacje, które się kłóciły, które coś do niej mówiły i nie za bardzo ktokolwiek wiedział, o co chodzi w tym programie, po prostu tam się działy rzeczy. To takie reality show współczesne. Jak połączysz sobie jeszcze te obie wizje, że masz to reality show, czyli transmitowanie ludzkiego życia, jeszcze dodasz taką współczesną otoczkę, że ona ocieka brutalnością, seksem i wulgarnością, no to masz wypisz, wymaluj właśnie no, współczesne coś, jakie widzisz w mediach społecznościowych. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.